Słuchacie Związków na Luzie na 91,6 FM.
Dzień dobry, witają Państwa Ania Paluszak z Instytutu Psychologii we Wrocławiu.
I Jacek Rydlewski, również z Instytutu Psychologii we Wrocławiu. Ania, czym się zajmujesz?
Ja zajmuję się <laughs> wykładaniem psychologii i uczę studentów komunikacji niewerbalnej, psychologii społecznej i prowadzę takie zajęcia, które nazywają się Projekt Marzenie. I jednym z moich marzeń było właśnie poprowadzić tę audycję w Radiu Luz dla studentów, byłych studentów i przyszłych studentów.
Ja natomiast zajmuję się psychoterapią, też jestem wykładowcą na uniwersytecie. Psychoterapią, która, że tak powiem, krąży wokół problemów rodzinnych, które wpływają na problemy indywidualne.
I razem właśnie zamierzamy poprowadzić audycję o związkach.
Dzisiaj będziemy mówili, dlaczego się rozstajemy i o rozczarowaniu w związku.
I o tym już za chwilę. Dzisiaj porozmawiamy o tym, dlaczego się rozstajemy. Jacku, powiedz, dlaczego się rozstajemy?
Dlaczego się rozstajemy? No, to jest trochę długa historia, ale zacznijmy od tego, że w każdym związku następuje prędzej czy później rozczarowanie. Tak, tak.
Dlaczego? Czemu to rozczarowanie? Skąd ono się bierze?
I jeśli tworzymy związek, zakochujemy się na początku, dwoje osób, chłopak i dziewczyna, przeżywa bardzo piękny, burzliwy okres, można by go nazwać okresem idealizacji, czyli taka jaka jesteś, taki jaki jesteś, jesteś w sam raz dla mnie. Nic nie musisz robić, nie musisz się zmieniać, dokładnie taki jaki jesteś, taka jaka jesteś, jesteś wspaniały i mogę z tobą być.
Mhm. Jesteś lekiem na całe zło.
Tak. To naprawdę jest komunikat idealnej mamy do idealnego dziecka. Taka idealna miłość, prawda? Właściwie w codziennym życiu jest niespotykana.
Dlaczego?
Dlatego, że wszyscy mamy jakieś wady, przeżywamy jakieś frustracje, mamy zajętą głowę, nie jesteśmy uważni, nie jesteśmy cierpliwi. W związku z tym no, taki idealny komunikat jest właściwie tak tylko marzeniem albo teoretycznym wnioskiem na temat tego, co się między ludźmi dzieje.
I on pozostaje taką wieczną tęsknotą pewnie, nie?
Tak, on w wyniku tej wiecznej tęsknoty. No i teraz sytuacja jest taka. Młodzi ludzie są ze sobą i wysyłają sobie takie przepiękne komunikaty, o których powiedziałem przed chwilą.
Ale właściwie prawda jest taka, że nikt taki nie może być. To jest jedna wielka idealizacja. I po pewnym czasie, w wyniku różnych zdarzeń w związku, to trwa dłużej lub krócej, ta idealizacja musi się zacząć weryfikować, czyli właściwie zaczynamy wypadać nie tak bardzo dobrze, jak nam się wydawało na początku. Każdy ma swoje wady, przywary i tak dalej.
Czyli to jest tak, że na początku się bardziej staramy i dlatego potem możemy powiedzieć, bo nasz partner się bardziej stara, że ty jesteś taki wspaniały, czy też dlatego, że my chcemy, żeby on był taki wspaniały?
Z jednej strony niewątpliwie to jest tak, że na początku związku zwłaszcza się bardziej staramy, ale też się bardziej staramy w wyniku tego, że tak spostrzegamy drugą osobę. No nie wypada być byle jakim, jeśli ideał jest przede mną. I no, życie następuje dalej, trudności przybywa i właściwie ten idealny obraz coraz bardziej się burzy i weryfikuje. Okazuje się, że ten idealny obraz, jaki nam towarzyszył wcześniej, zaczyna mieć pewne rysy, nie działa już na nas tak kojąco jak wcześniej. Zaczynamy dostrzegać wzajemne wady. No i to jest właśnie ten proces rozczarowywania się w związku.
Mhm.
On może przebiegać mniej lub bardziej dotkliwie, to znaczy jeśli ktoś bardzo idealizuje, partner okazuje się o wiele gorszy niż był na początku.
A z czego to wynika, że jest taka wielka idealizacja?
No to by trzeba sięgnąć trochę do historii rodziny. W sytuacji, kiedy byliśmy dziećmi, byliśmy w takiej sytuacji, że nasze potrzeby były z zewnątrz zaspokajane, no głównie przez rodziców. Im byliśmy mniejsi, tym bardziej należeliśmy do rodziców i życie nie jest sprawiedliwe, to znaczy niektórzy z nas z tych rodzin wyszli z większą lub mniejszą frustracją. Ale można powiedzieć tak, że zawsze wychodzimy troszeczkę sfrustrowani z rodzin pierwotnych, czyli nie do końca było tak, jakby mogło być idealnie. I teraz spotkanie drugiej osoby, z którą zamierzamy stworzyć związek, jest taką okazją do projektowania czy myślenia, no właściwie to wszystko teraz się na nowo dla mnie zdarzy. Czyli otworzy się niebo przede mną, czyli wszystkie brakujące potrzeby, tęsknoty zostaną zaspokojone. Takie nieświadome wyobrażenie.
Przepiękne marzenie.
No a może o tym dalej. Czekajcie na nas i będziemy za chwilę.
Przy odbiornikach nie uciekajcie.
Dzisiaj rozmawiamy o rozstaniach. Jacek, powiedz, dlaczego czasami jest tak, że wydaje nam się, że jesteśmy oszukani? Słyszę często, jak koleżanki albo koledzy mówią, myślałam, że ona jest inna, myślałam, że on jest inny.
O tym rozmawiamy. Jeśli to oczekiwanie na początku związku jest oparte na tym zjawisku, o którym mówię, idealizacji, czyli bardziej wyobrażania sobie kogoś, jakim jest, niż naprawdę jest, no to dopiero życie może zweryfikować tę prawdę. Kończąc poprzednie rozważania, powiedziałbym tak, że jeśli wychodzimy z rodziny pierwotnej sfrustrowani i te całe nadzieje lokujemy w związku już jako dorosłe osoby, no to nie jest to sprawiedliwe, tak? Bo można powiedzieć, te osoby, które przeżywały dużo frustracji w swojej rodzinie, no będą projektowały i idealizowały bardzo, tak? Czyli spotkanie partnera, w ogóle poszukiwanie partnera może być pod takim tytułem, tak? Spotkam kogoś i nareszcie osiągnę szczęście, raj i tak dalej. Do tego mi jest potrzebna druga osoba, żeby właściwie dostać to, czego mi całe życie brakowało. No i druga osoba robi dokładnie to samo, tak? Wyobraża sobie, że spotkała partnera, czy spotkał partnerkę, która jest właśnie taka idealna. Żyją jakiś czas i okazuje się, że te potrzeby, bardzo niekiedy dotkliwe dla niektórych osób, się po prostu nie spełnią.
Czyli można powiedzieć, że nie ma możliwości przejść przez ten etap początkowy bez rozczarowania.
No twierdzę, że nie ma. No słuchajcie, każdy związek musi się prędzej czy później rozczarować. To jest naturalny proces.
I to jest pozytywne.
To jest pozytywny, <laughs> naturalny proces rozwoju każdego związku.
To powiedz Jacek, jak przez to przejść?
No, z jednej strony bardzo prosto, ale prosto to nie znaczy łatwo.
Łatwo.
Mam nadzieję, po to między innymi jest ten program, że ten rodzaj informacji i wiedzy już może pomóc. Czyli jeśli jesteś aktualnie rozczarowana i rozczarowany w swoim związku, to wcale o tym źle nie świadczy, tylko jesteś na drodze, wasz związek ewoluuje.
To jest to dobre.
To rozczarowanie jest prawidłowością. Warto o tym mówić, ponieważ niektóre osoby, które przeżywają głębsze rozczarowania, ulegają takiemu złudzeniu. Wchodzę w jakiś związek, no oczywiście przeżywam rozczarowanie i myślę sobie, no pomyliłem się, pomyliłam się, to nie jest to, muszę poszukać dalej, nie będę taki szczęśliwy czy szczęśliwa w tym związku. No i to jest właściwie powód wielu rozstań. Takie rozczarowanie, no to trzeba się rozejrzeć za jakiś czas,
Wyleczyć rany.
<laughs> za kimś nowym i w zasadzie cały proces będzie się powtarzał jeszcze raz. Możemy zaobserwować osoby, a to może już po przerwie spotkamy się za chwilę.
Chciałam się ciebie zapytać, Jacek, co powinniśmy w takim razie zrobić, żeby nasze życie nie przypominało <laughs> ciągu rozstań, rozczarowań i zakochań?
Po prostu wziąć to pod uwagę. Czyli jeśli jestem rozczarowany, to jeszcze raz mówię, to jest naturalny proces. Co się dzieje dalej? Jeśli jakaś para jest dość cierpliwa i wytrzymała, to przechodzi ten okres rozczarowania. On może być bardziej lub mniej dotkliwy, ale w miarę czasu dochodzi do wniosku, albo w miarę powtarzających się niepowodzeń w różnych związkach, dochodzi się do wniosku, że właściwie moje nadmierne oczekiwania nie trzymają się rzeczywistości. Właściwie nie mogę nic więcej oczekiwać niż to, co dostaję. To jest proces wzajemny. Ale może prześledźmy, jak to wygląda rozpisane na komunikaty.
Mhm.
Na początku mówili do siebie młodzi ludzie, studenci, taka jaka jesteś, taki jesteś, jesteś najlepszy, jakiego mogłam spotkać. W ogóle idealny komunikat. Pamiętamy wszyscy, albo będziecie pamiętać wszyscy, jak to uskrzydla, jak to dodaje radości, jak się chodzi w euforii, chodzi się metr ponad ziemią i tak dalej.
W euforii.
Dlatego, że to jest właściwie idealny komunikat. Samo wyobrażenie, że to może się zdarzać, że się już zdarza, tak mocno uskrzydla. Jeśli się rozstajemy, przychodzi okres, można by go porównać do depresji, tak? No nie jest tak słodko, jakby mogło być. I tutaj jest bardzo ważna rzecz, która się zaczyna dziać, ponieważ osoby zaczynają mówić do siebie właściwie odwrotność tego idealnego komunikatu.
Całkowitą odwrotność.
A mianowicie, no zależy jak to się rozwiąże, ale mówią coś takiego. Musiałbyś być trochę inny, żebym cię do końca lubiła i zaakceptowała. Musiałabyś być bardziej doskonała, inna.
Taki, jaki jesteś, nie możesz być.
Czyli jakby to uprościć, to jest odwrotność tego komunikatu. Taki, jaki jesteś, nie nadajesz się do mnie. Jestem rozczarowana, zła, smutna albo zły i smutna.
Albo zły.
Czyli to jest bardzo poważna odwrotność. Niekiedy obserwujemy takie pary, może zamienić się w rodzaj dręczenia siebie nawzajem. Tak? Gdybyś był trochę inny, to ja bym była szczęśliwa.
A długo trwa takie dręczenie?
Od 2 do 40 lat, albo jeszcze dłużej. <laughs> Proszę bardzo uważać i obserwować pary, rodziców, różne związki. Na jakiej filozofii jest to oparte? Na takiej generalnej filozofii, tak? To bardzo łatwo zauważyć, jeżeli sobie zadajemy takie pytanie.
Mhm.
No, przez ciebie jestem nieszczęśliwa, czy przez ciebie jestem nieszczęśliwy, tak?
Zniszczyłeś mi życie.
Zmarnowałeś mi życie, muszę się z tobą męczyć. Gdyby się nie pojawiły dzieci, to dawno by mnie tutaj już nie było.
Muszę to wszystko ciągnąć.
I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
I dlatego to jest ważny proces, bo jak widać wokół, może to bardzo długo trwać, tak? Taki rodzaj dręczenia siebie i nieporozumienia. Ale jeśli tę prawdę zintegrujemy, to znaczy zgodzimy się z tym po jakimś okresie krótszym lub dłuższym frustracji, to zaczynamy dochodzić do przekonania, że właściwie musimy się zgodzić na tę osobę, jaka jest.
Ale jak z tego punktu, kiedy mamy poczucie, że to po prostu jest straszne, że tak się pomyliliśmy, dojść do przekonania, że właśnie to jest jednak znowuż najlepsza osoba, jaką mogłam mieć?
No to zdanie jest, które powiem, jest trochę ryzykowne, ale jeden z wielkich terapeutów powiedział taką rzecz. W zasadzie każda to jest ta i każdy to jest ten. Reszta to nasza wewnętrzna gra. No, może zmiękczając to powiedzenie <laughs> trochę, i jeśli nie da się tego zrozumieć, czyli zaakceptować tej osoby taką, jaką jest, biorąc pod uwagę wszystkie jej wady, przywary, zalety również, no to może warto pomyśleć o zmianie związku, ale dobrze to zrobić na samym początku, zanim jesteśmy obarczeni historią, dziećmi, majątkiem, firmami i tak dalej.
Zakończmy ten wątek tym właśnie akcentem i zaraz do Państwa podsumowując, to <clears throat> można byłoby powiedzieć, że ludzie tak zakochują się. W tym czasie uważają, że trafili do Pana Boga wręcz, że są szczęśliwi, latają. Następnie wszyscy się rozczarowują i są jakby dwa wyjścia. Albo pozostanie w tym rozczarowaniu i dręczenie się nawzajem, mówienie sobie tych komunikatów, o których wspomniałeś, musiałbyś trochę inny być, żebym ciebie chciała, albo żeby być dla mnie odpowiedni, odpowiednia, albo też ewentualnie rozstania. A jaka jest ta praktyczna <laughs> droga przez ten etap, żeby stworzyć konstruktywny, dobry związek?
Rozczarować się, nie za bardzo przejmować się tym rozczarowaniem, wziąć pod uwagę to, że jest naturalny proces i że przyjdzie nam żyć z taką osobą właśnie jaką jest. Jeśli ten proces akceptacji, zgody na tą osobę taką, jaką jest, nastąpi wcześniej, szybciej, to dobrze. Ale trzeba zauważyć, że po tej akceptacji zaczyna się nowy miodowy okres, ponieważ osoby zaczynają znowu mówić do siebie idealne komunikaty, ale już bardzo mądrzejsze po doświadczeniu związanym z tym, że znam twoje zalety i wady. I on by brzmiał tak. Znając twoje zalety i wady, zgadzam się na ciebie takiego, jaki jesteś. Decyduję się być z tobą. Z drugiej strony ten komunikat też wygląda w taki sposób. Zgadzam się z tobą, akceptuję cię takim, jakim jesteś, czy taką, jaką jesteś w pełni i chcę z tobą spędzić resztę życia. To bardzo zmienia relacje między ludźmi. Już się przestają dręczyć, a właściwie wysyłają sobie do siebie idealne przekazy. I bardzo często można spotkać starsze pary, które chodzą brzegiem morza, trzymając się za rękę w podeszłym wieku. Pytanie jest tylko takie, czy zaproszenie jest takie, po co tracić tyle czasu, żeby dopiero pod koniec życia się zgodzić i tę akceptację przeżyć.
Jak teraz już możemy chodzić za rękę <laughs> zakochani od nowa.
Czyli jeśli jesteś rozczarowana, rozczarowany, to weź pod uwagę, że ty masz wiele wad, tak i twój partner ma wiele wad. No spróbuj mu powiedzieć, może na początku sztucznie, ale takie zdanie. Znając ciebie z dobrej i złej strony, takim jakim jesteś, decyduję się z tobą być. Jesteś najlepszy czy najlepsza, jakiego mogłam spotkać.
Żegnają Was i Anna Paluszak, a audycję realizował pan Michał Krupiński.
Jacek Rydlewski
Związki na luzie.